Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo betoniarka chodzi. Płucze się. No i tak to wygląda. Ta faska jest za pół, pół zaokrąglona, większa powierzchnia e, tego dystorbitu, czy co byście tam nie położyli. Nie małe prawdopodobieństwo, żeby coś pękło, czy coś w tym rodzaju. Po prostu ma to zwiększyć powierzchnię tego dystorbitu za zadanie, ale nie ma być ostrych, ostrych kantów. Po prostu za, jakbyśmy mieli ten, że tutaj będzie ten, może z czasem pęknąć. Nie, nie musi, ale może. I tak to wygląda. Zaraz wam pokażę, jak no tutaj też zrobiłem teraz kawałek, dopóki mi zaprawy starczyło, ale no tutaj te rury będę musiał wyciągnąć, zrobić tą faskę, fasadę, różnie to nazywają. No i tak wyglądają skończone funda- fundamenty. Dosyć głęboko, wysoko te ławy fundamentowe, półtora metra. No i tak to wygląda. Próbowałem butelką. Moim zdaniem wygodniej jest tą właśnie tym kawałkiem tej rury. Tutaj żeśmy z żoną próbowali. No te akurat te, tego nie robiłem, nie robiłem pędzlem, ale to na tej samej zasadzie to działa. Tutaj też było robione. No tutaj akurat dzisiaj dokończyłem. Tutaj do wyczyszczenia i tak dalej. Tutaj będę musiał poczekać, może już przeschnie, tam wyczyścić. Bo to glina, woda podeszła. Czy napadało. I tak to wygląda. Mówię, godzinka, dwie, może być nawet i trzy godzinki roboty, ale mamy głowę spokojną, że akurat nie w tym miejscu to nie, to w, w tym miejscu to nie pęknie. No i tak to wygląda. I pokażę wam jeszcze komin. Akurat dzisiaj już został zakończony.
Tak to wygląda. Tak jak mówię, lepiej to przytrzeć. Dużo czasu nie zajmuje. A ma trochę, ma to ręce i nogi, a nie, że tak powiem, jak psu z gardła wyjęte. Bloczki, tak jak żeście widzieli na innych firmach. Eee, jakie były, takie były te z tego betoniarni. Masakryczne. Mucha nie siada, tylko samo się ob obsra. A cóż, no niestety, życie pokazało. I tak to, a tę listwę jeszcze muszę zerwać. No to jak widać, zostało zagruntować.